Nowoczesne trendy zdrowotne. Wiecie co dzisiaj zauważyłam, robiąc kompot, że te wszystkie nowoczesne trendy zdrowotne to tak naprawdę są prastare tradycje, przeważnie polskie, bo ja też obserwuję niemieckie. Jest na przykład teraz taki trend picia wody z goździków. Zalewa się wodę z goździków i pije się to, żeby nie przytyć, żeby oczyścić organizm, żeby wszystko było dobrze i tak dalej, i tak dalej. I to jest taki wielki wynalazek w chwili obecnej. A ja dzisiaj właśnie robiąc ten kompot uświadomiłam sobie, że przecież on jest robiony z goździków, z cynamonu, z jabłek. Dodałam troszkę jagód, dlatego ma taki lekko fioletowy kolor. Przecież pijemy to, a przynajmniej piliśmy od setek lat w Polsce. Kiedy jeszcze byłam dzieckiem, to praktycznie w każdy dzień kompot stał na stole. Czyli nasze mamy, babcie, nasi przodkowie robili to instynktownie. I niewiele osób cierpi i cierpiało w Polsce na przykład na nadwagę, porównując to na przykład z Niemcami, gdzie też mam wgląd w sytuację. Ten kompot jest w Polsce i był przynajmniej bardzo popularny. Robi się teraz mniej popularny, no bo teraz są bardzo modne napoje innego typu. A szkoda, a szkoda. I co chwilę pojawia się jakiś nowy, bardzo nowoczesny trend, na przykład picie wody z liścia laurowego, a przecież wszystkie nasze zupy polskie to są wyciągi z liścia laurowego, tam się go dodaje. Także wracajmy do tradycji, przypomnijmy sobie, na zdrowie.